Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, kolejny odcinek z serii Wybory prezydenckie 2015. Tym razem porozmawiamy o kandydacie, na którego chyba czekacie, na moją, że tak powiem, moje zdanie na jego temat. Chodzi o Pawła Kukiza. Jakiś czas temu wspominałem parę razy o Kukizie, o jego poglądach i jak się do nich odnoszę. Było to przy okazji filmu traktującego o konflikcie na Ukrainie. Powiem wam tak, wtedy nie zgodziłem się ze zdaniem Kukiza, że należy w ogóle trzymać się jak najdalej od Ukrainy, najlepiej w ogóle tam nic nie... Niech w ogóle nic się nie wpierdzielać, ani dyplomatycznie, ani politycznie, ani wojskowo. Nadal się nie godzę z głównymi założeniami. Przypominam, z głównymi założeniami Kukiza. Przypominam, że moje poglądy na temat naszego zaangażowania się na Ukrainie również w pewien sposób ewoluowały, gdyż dawniej też twierdziłem, że nie należy się wpierdzielać, ale teraz jednak twierdzę, że należy robić wszystko, łącznie ze sprzedażą sprzętu Ukrainie, ze sprzedażą, nie podarowywaniem, żeby Ukraińcy jak najdłużej napierdzielali się tam na swoim wschodzie swojego kraju z tymi separatystami i Rosjanami. Gdyż jeżeli dwa wrogie nam kraje, a Ukraina według mnie jest krajem nam de facto wrogim, dwa wrogie nam kraje toczą ze sobą konflikt, to jest to tylko na korzyść naszej ojczyzny. I oby jak najdalej Ukraińcy się musieli napieprzać tam na wschodzie z Rosjanami i z separatystami, a oby jak najdłużej Polska nie musiała się bezpośrednio angażować w tym konflikcie. Na tym polega różnica w pojmowaniu naszego stosunku do Ukrainy, różnica pomiędzy moimi poglądami a poglądami Pawła Kukiza. No tylko, że ja jestem chmielem, który sobie siedzi tutaj pod Piasecznem, niedaleko od Warszawy i nie jestem kandydatem na prezydenta. No a Kukiz jest. A teraz co do samego Kukiza. Bardzo podoba mi się cały leitmotyw jego kampanii, czyli hasłowo potraktowana, można powiedzieć, zmiana systemu. Oczywiście Kukiz, startując w tych wyborach, ma świadomość, że po pierwsze nie ma szansy ich wygrać, raczej, chociaż wiadomo, wszystko może się zdarzyć. Wszystko się rozbija o frekwencję wyborczą, bo podejrzewam, że jeżeli frekwencja wyborcza byłaby na poziomie 99%, czyli na przykład uczestnictwo w wyborach byłoby obowiązkiem każdego obywatela, Kukiz miałby o wiele większe szanse niż teraz, kiedy do wyborów pójdzie 30 parę procent być może obywateli, no do 40 parę, bo w wyborach prezydenckich zawsze jest więcej. Ale Kukiz, mówiąc o zniszczeniu systemu, o przewróceniu systemu do góry nogami, o wprowadzeniu jednomandatowych okręgów wyborczych, co według mnie ma wielki sens, mimo że jest to co chwila deprecjonowane przez jego przeciwników politycznych, że to nie, to nic by nie zmieniło. Tam jest podawany durny przykład Senatu w tym momencie. <coughs> Przepraszam, mówiąc o tych wszystkich rzeczach, Kukiz po prostu chce policzyć szable. Chce policzyć, jakie de facto ma poparcie takie myślenie, ilu jest Polaków, którzy mają dość tych samych politycznych ryjów u żłoba i ilu Polaków, którzy popierają takie idee Kukiza, i ilu Polaków, którzy mają tego dość, pójdzie na wybory. Podejrzewam, że następnym krokiem Kukiza po wyborach będzie założenie partii politycznej. Partię to prawdopodobnie będzie chciał założyć z ludźmi typu Grzegorz Braun, być może Janusz Korwin-Mikke. Wtedy, słuchajcie, ta partia byłaby chyba, no, byłaby bardzo ciekawą sprawą. Dlatego, że, tylko oczywiście ciekawa sprawa, czy by się oni wszyscy zgadali, ci goście, główni gracze w tej niszy politycznej. Partia by była ciekawą sprawą, dlatego, że to była pierwsza partia wywodząca się, można powiedzieć, ze społeczeństwa, z ludzi nieskażonych jeszcze taką pierwszoliniową polityką. Z ludzi, którzy wydaje się, że wierzą w to, co mówią, tak jak Kukiz, wydaje mi się, że on szczerze wierzy w to, co mówi, tak samo jak Janusz Korwin-Mikke i Grzegorz Braun, a nie robią tego w celach kariery, władzy, władzy dla władzy i w celach zarobkowych, no bo przypominam, że praktycznie, zaraz brama mi wypadnie z zawiasów, że praktycznie wszyscy politycy w Polsce, tych głównych partii, robią to wszystko dla kasy, wyłącznie. Takie jest moje zdanie. <clears throat> Obawiam się tylko jednej rzeczy, że Paweł Kukiz Po tych wyborach, jeżeli będzie chciał organizować partię, a wydaje mi się, że będzie chciał, zdaje się, już nawet wspominał coś o tym, że takie plany są, zaprosi do współpracy no jednak ludzi, którzy mu nabróżdżą, ludzi pokroju pana Wiplera i innych. Natomiast jeśli chodzi o samego Pawła Kukiza jako kandydata na prezydenta, bardzo podobają mi się jego wystąpienia medialne w telewizji. No, bardzo podoba mi się kampania, jaką prowadzi teraz przy tak skromnych środkach. Podobają mi się jego wypowiedzi. Wkurza mnie właściwie jedna rzecz. Wkurza mnie nadmierne przytulanie się do NSZZ Solidarność i jej szefa Piotra Dudy, nie mylić z Andrzejem z PiSu. Wkurza mnie to, gdyż obawiam się, że w takim wypadku, jeżeli by partia Kukiza powstała potem po wyborach, to mogłaby się stać zakładnikiem NSZZ Solidarność. A z tego, wiadomo, nigdy nic dobrego nie wychodzi. Poza tym bardzo cenię sobie u Kukiza to, że wygląda na to, że jego kariera polityczna nie jest sposobem na zapewnienie sobie godziwej emerytury, gdyż Kukiz jest bogatym człowiekiem, słuchajcie. Zrobił swoje wiele, wiele dobrego dla polskiej muzyki. Zrobił wiele, przypominam, zawsze on był zaangażowany politycznie w swojej działalności artystycznej, no może pomijając płytę z Borysewiczem, tą pierwszą. <clears throat> Potrafi to, co mi się w nim bardzo podoba i to, co dla mnie jest decydujące o moim dobrym odbiorze tej postaci, Kukiz potrafi zmienić swoje zapatrywanie na niektóre rzeczy, potrafi wycofać się z nietrafionych poglądów, jeżeli ktoś go do tego przekona. Bardzo to sobie cenię u ludzi, gdyż sam u siebie sobie taką cechę cenię. <laughs> Jeżeli ktoś mnie przekona do swoich poglądów, potrafię odwołać swoje, jeżeli ktoś mnie przekona oczywiście. Potrafię przyznać się do błędu i on potrafi to samo.